Dokąd lecicie tak późno, o godzinie 24 w nocy? Bracia moi żurawie, siostry moje dzikie gęsi, przyjaciele moi łabędzie, płyńcie, płyńcie w bezkres między wyspy gwiezdne na złote morza błękitnego wyspy. Jutro o świcie będzie odpoczynek, kąpanie piór w morzu perłowej macicy. I ja lecę z wami, drogie ptaki, w jesienną noc między gwiazdy, uczepiony waszych skrzydeł, gdyż nędzny robak ziemi nie posiadam piór do lotu. Niby okręt odkrywcy żeglarza, położyłem ręce na górach i czuję ich wierzchołki wysokie pod prądem magnetycznej siły palców. Jak sutki piersi kobiecych chwyciłem i trzymam w ręku olbrzymiego ptaka. Ponieść mnie ptaków w raje, gdzie w czarnej lnianopuszczy na dnie spróchniałej skały świeci ziarnko radium, niby świętojański robaczek, a potem zanieść mnie w odwieczny potworny rajski bór, gdzie w gąszczu spoczywa mój pradziad goryl, pije wodę z misy elektrycznej natury. U jego boku ja chcę pozostać pierwotnym, jakim byłem przed 1000 wiekami.